Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie o urodowych grzechach. Dziękuję Wam bardzo, bo to Wy przyczyniłyście się do tych zagadnień, które właśnie teraz będę omawiać. Najczęstsze Wasze problemy skupiały się wokół aplikacji i wyboru kosmetyku do konturowania oraz różu. I bardzo szybko Wam wytłumaczę i pokażę, że to wcale nie jest takie trudne. Bronzer przede wszystkim musi być matowy, ale też nie może być skrajnie ciepły lub skrajnie zimny. Wybierajmy kolory neutralne, bo one wyglądają najlepiej, świetnie się wtapiają w cerę i po prostu ich nie widać, krótko mówiąc, po aplikacji. Róż z kolei może być świetlisty lub matowy. Jeśli wybieracie ten z drobinkami, to zrezygnujcie z rozświetlacza, no chyba że przy wersji wieczorowej makijażu, no bo inaczej będziecie naprawdę świecić z daleka. Bronzer idzie od górnego kącika ucha, łukiem aż do środka twarzy, ale nigdy poniżej górnej wargi i nigdy dalej niż kącik zewnętrzny naszego oka. Z kolei na wysokości kącika oka zawsze aplikujemy róż, oczywiście powyżej bronzera. Możemy go delikatnie rozciągnąć w stronę skroni. Rozświetlacz idzie tuż nad nim, czyli na samym szczycie kości jarzmowej. Kolejny grzech, a raczej nazwałabym to problemem, jaki macie, to skuteczny demakijaż, który jest zarazem delikatny, czyli który nie podrażni skóry waszej twarzy, nie podrażni oczu i też nie sprawi, że wyrwiecie wszystkie rzęsy, zanim zmyjecie tą maskarę. Pamiętajcie, że jak zwykle, ja lubię wymieniać, dwie rzeczy są bardzo istotne, czyli preparat, którym myjecie i ruchy, jakie wykonujecie. Już Wam dokładnie mówię co i jak. To znaczy, jeśli chodzi o preparat, ciężko mi jest tutaj mm, doradzić bardzo konkretnie, dlatego że każdy lubi co innego, jakie ruchy wykonywać, a jakich nie. Przede wszystkim nie trzemy i nie przyciskamy mocno, nie naciągamy skóry. Przygotujcie sobie płatek właśnie nasączony waszym preparatem, przyłóżcie go na dobre kilkanaście sekund. Poczekajcie chwilę. To jest ten moment, kiedy ta maskara, no bo z maskarą zazwyczaj są największe problemy, puszcza. Po prostu delikatnie zsuńcie w dół. Kolejne ruchy mogą być lekko zygzakowate i właśnie zawsze w dół. Dolną powiekę oczyszczamy od zewnątrz w kierunku nosa. Ten ruch nie będzie sprzyjać zmarszczkom, a to jest ważne chyba w każdym wieku. Trzecia sprawa jest chyba najgorszym grzechem z wszystkich, o jakich pisaliście, czyli zasypianie w makijażu. Mm, nie mam, nie jestem w stanie nic wam powiedzieć, nic. Przecież dobrze wiecie, że tego nie powinno się robić. Ja wiem, że w życiu te Najbardziej leniwe rzeczy i najbardziej zakazane są też takie smaczne, ale nie wiem, po prostu zobaczcie teraz na moją minę. Zobaczcie, jak bardzo jestem z was niezadowolona. Zobaczcie, jakie to jest straszne. Wyobraźcie sobie, co się dzieje na waszej skórze, kiedy zasypiacie z tym całym brudem. Wyobraźcie coś sobie. Zróbcie print screena mojego zdjęcia albo po prostu przypomnijcie sobie moją niezadowoloną z was minę. O, tyle. <laughs> Czwarta rzecz, ta jest ode mnie, ale wiem, że to też jest bardzo istotna sprawa. Jeśli nawet nie popełniacie tego grzechu, to warto być świadomym, dlaczego właśnie tak robimy, czyli nie myjemy twarzy zwykłymi mydłami, tymi, które stosujemy na nasze ciało, czy tymi w kostce, czy w żelu. One są bardzo silnie zasadowe, bardziej niż preparaty do twarzy, te specjalnie dedykowane do twarzy. Z kolei ich jakby spektrum mycia, ich moc mycia jest zbyt mocna i często zbyt inwazyjnie działa. I te, te mm, substancje, które są w składzie, które myją, są w wyższym stężeniu, co może działać podrażniająco na naszą twarz. I trzecia rzecz, która może działać drażniąco i wręcz alergizująco, to są substancje zapachowe i konserwanty, które są używane i w wyższych właśnie stężeniach, i jakby w mocniejszej formie niż w preparatach właśnie do twarzy. No i to wszystko sprawia, że ona się bardziej podrażnia, jest bardziej delikatna. Zwróćcie na to uwagę, szczególnie właśnie jesienią, zimą, kiedy no wszystko, co jest naokoło, no, nie sprzyja, żeby czuć komfort tak normalnie przy świeżo umytej twarzy, także dbajcie o to. To od razu może powiem kolejną rzecz, która też jest dla mnie ważna, która też się łączy z pielęgnacją. Śmiało zmieńcie krem na konsystencję bardziej bogatą, tłustą. Jeśli wasza skóra czuje dyskomfort, to to jest właśnie jakby sygnał do tego. Ale jeszcze jedna istotna rzecz, przed wyjściem na dwór, właśnie kiedy mamy zwłaszcza ujemne temperatury, kiedy wieje wiatr, odczekajmy dobre piętnaście dwadzieścia minut przed właśnie wyjściem, dlatego że przy tak niskiej temperaturze ma to znaczenie i może prowadzić do mikrouszkodzeń skóry, no a to już nawet brzmi źle, groźnie i wiadomo, że to nie jest nic fajnego. Z kolei zwróćcie uwagę na makijaż, bo nie każda konsystencja e, taka bardziej bogata lubi się z makijażem, dlatego koniecznie przetestujcie krem właśnie przed jego kupnem. Szósty grzech to ten, do którego też przyznało się wiele osób. Wyciskanie. Nie jesteście w stanie się powstrzymać, kiedy widzicie coś na swojej skórze i idziecie dalej, nie możecie przestać, cali czerwoni jesteście i w ogóle dzieje się masakra. Możecie albo przypomnieć sobie moją minę z punktu wcześniejszego, albo to zracjonalizować. I to jest to, co właśnie mi pomogło, czyli pomyślcie o tym, jak bardzo szkodzicie swojej skórze. Nie myślcie o skutkach krótkoterminowych, bo one nie działają tak dobrze, czyli to, że ta skóra będzie w tym miejscu czerwona, będzie was mm, przez jakiś czas boleć. Ale pomyślcie o tym, że robiąc to też zazwyczaj, to się robi, no powiedzmy sobie prawdę, w niezbyt, w nie najczystszych warunkach, w nie najlepszych warunkach, w nie takich idealnie czystych. Więc wtedy wtórnie zakażecie swoją skórę i mimo, że jakiś jakaś krosta czy zaskórnik jest niewielki, wprowadzając brud możecie sprawić, że tam wyrośnie takie, takie wielkie, takie... Na mnie to zadziałało, naprawdę. Przestałam nagle to robić, to znaczy wyciskałam jedno, myślałam sobie, przypominałam, mhm, dobra, okej, okej, spokój. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Koniecznie napiszcie mi o swoich grzechach i koniecznie bardzo Was serdecznie zapraszam do właśnie komentowania i piszcie, sugerujcie kolejne inne tematy, jeśli chodzi o odcinki właśnie pielęgnacyjne bądź makijażowo-pielęgnacyjne, ale się nagadałam. Dobra, piszcie koniecznie, bo od tego właśnie zależy, tylko od tego zależy, jaki będzie temat kolejnego odcinka. Dziękuję Wam bardzo i koniecznie subskrybujcie, żeby nie przegapić żadnego kolejnego epizodu, bo jeszcze są inne dziewczyny. Zapraszam Was, kliknijcie i zobaczcie też inne filmy. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!